Ustawa trafiała do nas, do Senatu o godzinie praktycznie 11, a w nocy o 3:51 zakończyła się debata nad tą ustawą. Ponad 600 stron, kompletnie bez żadnej opinii. Duża ilość jakby sygnałów, szczególnie środowisk nauczycielskich, ale również i akademickich, które dawały jednoznacznie do zrozumienia, że tak nie wprowadza się ustaw. Ustaw fundamentalnych dla tworzenia filarów państwa, bo edukacja, jakość zdrowia i stan środowiska to są trzy takie filary, które decydują, jeśli chodzi o codzienne funkcjonowanie, o jakości życia każdego z nas, bo każdy ma albo dzieci, albo wnuki, więc edukacja dotyczy, można powiedzieć, praktycznie nas wszystkich w sensie takiego bezpośredniego kontaktu, ale ona decyduje o przyszłości kraju. Schodząc na ten taki poziom gminny, to powiem tak. Kwidzyn, jednym z bardzo ważnych elementów rozwoju jest jakość edukacji. Na początku lat 90. postawiliśmy, że edukacja będzie filarem rozwoju Kwidzyna i to daje efekty. Więc każde państwo, które dba, które myśli w sposób perspektywiczny, musi myśleć o inwestycji w edukację. Nie może być tak, że ktoś przychodzi i mówi, to jest gotowy system, wdrażamy. Ten system musi być akceptowalny przez uczniów, rodziców, środowiska naukowe, nauczycieli, dyrektorów szkół, więc samorządy przede wszystkim. To jest mnóstwo konsultacji i rozmów, natomiast ten system wprowadzono w systemie nakazowo-rozdzielczym. Ja tylko podam jeden przykład. Pani minister Zalewska często powołuje się, tak, chcielibyśmy iść w kierunku edukacji, systemu edukacji, która jest na przykład w Finlandii. No, ale dokładnie robimy wszystko odwrotnie, dokładnie. Dokładnie wszystko odwrotnie, począwszy od płac. Nauczyciel w Finlandii jest drugą osobą w państwie, jeśli chodzi o wynagrodzenia. Wyżej tylko zarabiają lekarze w Finlandii. Mówię o wszystkich z całej sferze budżetowej, jakby finansowanej z budżetu danego państwa. A na drugim miejscu są nauczyciele. Tam jest 5 kandydatów na jedno miejsce do szkoły pedagogicznej. W związku z tym jest olbrzymi prestiż. No tak, ale prestiż buduje się poprzez właśnie wysokość wynagrodzeń, to jest jedno. Po drugie, prestiż buduje się na tym, jaką rolę w całym systemie edukacji odgrywa nauczyciel. I tu znowu idziemy odwrotnie. Podstawy programowe są tak przeładowane, że nauczyciel, gdyby dzisiaj nie opuścił żadnej godziny lekcji, i tak zrealizuje 70% całego programu podstaw programowych. Czyli gdzie te 30% realizowane jest? No w domach. I to, co zrobił rzecznik, badania, to uczniowie i rodzice mówią jednoznacznie, jest strasznie przeładowany cały system nauczania. Jeżeli myślimy o przyszłości, to musimy całkowicie odwrócić trendy nakładów Trendy roli państwa w edukacji i tego, co jest związane z rolą samorządów, czyli samorząd, dyrekcja szkoły, nauczyciele, to są rodzice, to jest ten fundament, który powinien być w systemie jakości zarządzania edukacją. Do 2012 roku, nawet w czasach największego kryzysu i nie takiego wielkiego budżetu w sensie dochodów i takiego rozwoju gospodarczego w Europie, w tym również w Polsce, jak jest teraz, nauczyciele byli grupą, która, że tak powiem, dostawała te podwyżki. I jest taki wykres, jak go Państwu udostępnię, pokazujący kształtowanie się wysokości wynagrodzeń. W 2013, 14, 15 była taka umowa społeczna ze związkami zawodowymi, że to będą lata, gdzie będzie szkolnictwo wyższe preferowane. Teraz ja 2 lata temu jako poprawkę składałem poprawkę do budżetu, przewidując to, co się teraz dzieje, poprawkę, która zmniejsza wydatki na różnego rodzaju rezerwy budżetowe, które sobie rząd pozostawia. A finał zawsze jest taki, że na końcu roku 10-12 miliardów pozostaje pieniędzy niewykorzystanych z różnego rodzaju powodów, w tym również nadmiernego rozbudowania różnego rodzaju rezerw. W związku z tym to nie jest tak, że wszystko można rozdawać, ale trzeba przyjąć pewne priorytety. I dla mnie osobiście, i dla mojego ugrupowania jednym z najważniejszych priorytetów oprócz zdrowia i jakości środowiska jest stan polskiej edukacji. Kierujecie do samorządów coraz większe obciążenia. Przecież reformy, ja tu poprosiłem, żeby z mojego okręgu zrobiono mi taką informację, jak wprowadzano reformę, ile kosztowało. To chcę Państwu powiedzieć, jak to kosztowało w samorządach. Na 1 000 000 złotych włożonych przez samorząd 300 tysięcy pochodziło od pani minister Zalewskiej. A przecież mówiła nam przecież, że tutaj złotówki nie będzie kosztowało to samorządów. Nauczyciel dostaje do nauczenia 100 jednostek, a czasu ma 70. A pisze, że nauczył w ciągu 100 jednostek. Czyli chaos, bałagan, kompletnie brak dobrze zorganizowanych podstaw programowych. I co jeszcze robicie? I jeszcze nie chcecie zapłacić tym nauczycielom. Trzeba włożyć olbrzymią pracę intelektualną dotyczącą programów nauczania, czyli totalnego odchudzenia, czyli również w tego pójście w kierunku, jakim idzie świat, czyli pewnego łączenia niektórych elementów, dużej swobody nauczycielskiej. No i to, co zrobili Finowie, a mianowicie zawsze co roku przewidują taką ścieżkę pieniędzy na różnego rodzaju szkolenie, doszkalanie nauczycieli, doposażenie szkół, nowe projekty. To są elementy, które muszą być w budżetach centralnych jako dotacja do samorządów, aby samorządy miały możliwość tutaj funkcjonowania. W mojej ocenie, ja jako członek Komisji Budżetowej stwierdzam jednoznacznie, istnieją możliwości budżetowe dotyczące zwiększania nakładów na polską edukację.